Cześć, witajcie na moim kanale, a to odcinek z Tłuszcza. W tym odcinku opowiem Wam o historii i bardziej Wam opowiem o tej stacji. Historia ta zaczyna się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy otwarto drogę żelazną warszawsko-petersburską z inicjatywy rządu rosyjskiego. Była to linia szerokotorowa z Warszawy przez Białystok, Wilno do Petersburga. Po pierwszej wojnie światowej w Tłuszczu były stare baraki, jako dworzec. W zimę było tutaj okropnie. Mieszkańcy Tłuszcza czekali, aby dostać dworzec. W końcu w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zbudowano ten oto dworzec, dzisiaj już nieczynny. Gdy w dwudziestym wieku, na początku dwudziestego wieku Tłuszcz zaczął się rozrastać i stacja w Tłuszczu zwiększyła się, wybudowano wieżę wodną, która jest widoczna za moimi plac-, plecami. Pochodzi ona z tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Wieża ta powstała do zaopatrywania parowozów w wodę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku do Tłuszcza dotarła elektryfikacja. Wszystkie parowozy przyjeżdżające z Białegostoku, Małkini, a nawet z Olsztyna, następowała przesiadka na pociągi elektryczne do Warszawy. W Tłuszczu znajdują się trzy perony dwukrawędziowe wy-, wyspowe, czyli pomiędzy torami, oraz dworzec, innowacyjny dworzec systemowy typu B, czyli zamknięty. Stacja w Tłuszczu jest posterunkiem zapowiadawczym, czyli może zmieniać kolejność pociągów. Jest wyposażona w semafory świetlne. Stacja Tłuszcz le-, leży na linii kolejowej numer sześć. Zielonka Kuźnica Białostocka. W dwa tysiące siedemnastym roku była ona modernizowana.
Ta stacja obsługuje ruch pasażerski i towarowy. Wszystkim steruje nastawnia dysponująca T E oraz lokalne centrum sterowania w Tłuszczu. Jak są dni Tłuszczańskiej Techniki Kolejowej, można zwiedzać lokalne centrum sterowania. Byłem w lokalnym centrum sterowania, zwiedzia-, zwiedzałem, lecz nie, mo-, nie mam ża-, dla wa-, dla Was żadnych materiałów, ponieważ i obowiązuje tam zakaz nagrywania. To wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i miłego dnia.